Dobra, pierwsza obszarówka, nie wiem, czy on o tym wie.
<laughs> Jako jedyny dostałeś, kurwa, z tego.
Ja po prostu w złym momencie uniknąłem.
<laughs> Pierdolę.
Za szybko zrolowałem.
To chyba nie była wina samonerki, raczej.
Zjada kogoś. Już nie, dobra.
Ale multa. Wpysk!
Dobra, mogę niewidzialność, tylko się zbliżyć trochę. Dobra, niewidzialność jest.
O! Zatrułem go. <clears throat>
Dobrze. Jakieś ataki. Zwycię to pewnie obszarówka.
No, na, na mnie jest, kurde.
Albo zjadanie. Ta. Przestań go dobiec. Dobra, nikogo nie złapał. I kastuje w ziemię. Trzy razy, czy... Ta, trzy razy. Dobra, zaraz tam dobiegnę. sto gramów bił, fajnie. Tylko moja kondycja jest trochę... No. O kurde, no zjebać trzeba.
Uciekać?
Tylko że ja już nie zdążę zwijać. A, nie oberwałem jakoś mocno, dobrze.
Kurwa, jaki to ma zasięg.
No, to ma zasięg. Nie zmienia jeszcze formy, a no w sumie ma... Ma jeszcze trochę H P.
Ten co? Czemu w miejscu stał?
Unikał go. Teraz coś kastuje. Chyba tornado będzie. Dobra.
Teraz będzie, no.
Gdzie on się teleportował tam? Dobra. I teraz Estusa wypada wypić. A no chyba, że by mnie jeszcze złapał ty.
Dobra, dawaj. Trzy obszarówki chyba. Trzeciej będzie.
Co?
Tylko nie będę namierzał, tylko bił bez kamery w niego. Namierzył jedynie pod uniki lepiej. Dobra, spróbuję podejść.
Dobra. Walę multa.
A, znowu.
Dostał.
Dobra, użyłem tego zegarka.
Nie!
Obszarówki.
Pi, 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 kurwa!
O kurwa.
Gdzie?
Czy on używał wybuchu? Ta.
Ja pierdolę.
Dobra. Obszarówka uniknięta. Nawalanie w niego jest. Tylko tego wyjść.
O! Stager.
O, fajnie, dobra. Nawalamy w niego. Teraz mam ulta.
Kurde.
I mój ult, wjeżdża mój ult. Trzy obszarówki pewnie teraz wali. Bo jedną. Tylko można nawalać niewidzialności. Teraz trzy, ta, teraz trzy.
Nie! Uff.
Dobra, zwiewać od niego.
Wyrolowałem. Nie!
Trzeba, albo nie.
Zdążyłem, kurwa!
On tylko pożera teraz, teraz dopiero. Nie, pożera nadal.
Dupnął mnie. O, kurwa, nie mam stu...
Dobra, wybucha. Jan dwa estusy, maskara Zota ode mnie, fajnie. Teraz tornado. Jeszcze raz maskarę Trota wbić. O kur, chyba za blisko mnie jest. Nie, nie padłem, dobra. To jestem przy wyskoku.
Dobra, dawać.
Dawać. Jak ma zero H P prawie.
Skupienie. Nie, no jeszcze ma. Skupienie.
No prawie zero mówię. Skupienie, tak. We mnie, czy nie? <clears throat> Nie, w ciebie. W Blura. Bez ja. Ile masz do ulta?
O, ja pierdolę, bo trochę mam.
Dobra. To poczekam z tym zegarkiem na razie. Ostatni Estus.
Na razie nie mogę go zaatakować. Stoi.
I mamy, mam, wale, wale.
Dobra.
Jep!
Zegarek.
Wal, wal zegarek, wal zegarek. Teraz.
Walnąłem zegarek i go biję. Zaraz mu wejdzie Scarlet Rot. Dobra.
Nie grydujcie, nie grydujcie.
Wbiję Scarlet Rota, to padnie.
Jest! Padła świnia!
Dobra, w końcu padł.
Kurwa. Na trzynastym levelu.
No, na trzynastym levelu.
Zajebiście. I to z jakimś randomem, co nie umiał grać w ogóle.
No, nie ogarniamy trochę, ale bity.
Jest! <laughs> Nie trzeba było czekać trzech miesięcy.